Z pewnością widzieliście w internecie, jak psychologowie i blogerzy, milionerzy psychologowie mówią kobietom: chcesz, żebym pomogła ci znaleźć bogatego i wpływowego męża? Kup mój seminar. Seminaria zazwyczaj kosztują od tysiąca rubli do stu tysięcy i więcej. A kobiety, które kupują ten seminar za tysiąc rubli, są przekonane, że usłyszą tam jakieś takie informacje, które pomogą im znaleźć bogatego mężczyznę. Wszyscy ci szarlatani czynią kobiety nieszczęśliwymi i ja z nimi walczę. A więc dziewczyny, powiem wam teraz prostymi słowami. Jeśli chcecie znaleźć bogatego i wpływowego mężczyznę, musicie spełniać jedno z dwóch kryteriów. Same być albo bogate, albo wpływowe. Innych możliwości nie ma. Oczywiście nie bierzemy pod uwagę byłych dziewczyn z eskortu, które czasem bogaci i wpływowi mężczyźni biorą nawet za żony, ale zazwyczaj te kobiety nie zostają długo w małżeństwie. Dlatego szarlatani, którzy uczą was, jak się ubierać, jak się zachowywać, gdzie chodzić i jak się prezentować, po prostu kradną wasze pieniądze. Oni po prostu zabierają wam wasz czas. A ja, dziewczyny, poleciłabym wam szukać nie bogatego i wpływowego, ale takiego, którego pokochacie i który pokocha was. Uwierzcie, we dwoje też można zarobić dużo pieniędzy. Najważniejsze to wierzyć w siebie nawzajem.